Pierwszy film pochodzi z kanału Archivo Extinto, który wraz z zespołem trafił do szkoły, która od wielu lat jest porzucona. Przez ten czas zainteresowało się nią wielu urban explorerów, jak i łowców duchów z powodu paranormalnej aktywności. Z tego też względu postanowili odwiedzić oni to miejsce. Od samego początku udaje im się zarejestrować coś dziwnego.
¡Ay, cabrón! Madre, ¿qué pedo, güey? ¿Qué pedo?
¿Qué pasó?
¿Fue detrás de ti, no, cámara 2? ¿Fue detrás de ti, güey? Cámara 2.
Sí, güey, me aventaron algo, güey.
¿Te aventaron algo?
Pero cayó de arriba, güey.
Wewnątrz budynku nie było dużo lepiej. Od razu po wejściu wydarzyło się po raz kolejny coś dziwnego.
Cámara 2 se quedó afuera. Sí.
Następnie kontynuowali śledztwo, jednakże aktywność wewnątrz zaczęła coraz bardziej wzrastać.
¿Qué pedo? Güey.
Güey, fue aquí abajo, güey.
¿Qué fue? Cámara 2, ¿estás bien?
Sí, ¿ustedes? Eso fue ahí, güey.
Shh. Se está moviendo esa madre. ¿Qué fue lo que se cayó?
Se cayó una lámina.
¿Como una lámina? ¿Y si es alguien, güey? Voy a ver, voy a ver. Voy a ver. Voy. Se escucha algo, voy a ver, güey. ¡Güey! Fabio, cámara 2. Vengan, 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 vengan. Hay algo acá.
Esta madre se estaba moviendo, güey, la puerta.
Najpierw widzimy poruszany przez coś metalowy przedmiot, następnie słyszymy huk, a na samym końcu w rogu jednego z pokoi ciemną sylwetkę kogoś, kto wydaje się tam siedzieć. Zaraz po tym jedne z drzwi zaczynają się dość dziwnie zachowywać. Postanawiają to sprawdzić i wejść do środka, ale nikogo tam nie ma. Kilka minut później nagrali to.
Se empezó a mover de la nada, güey. Uy, ¿otra vez?
Güey, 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 voltea, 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 voltea. ¿Qué pedo?
¿Qué pedo? No, no, hay que movernos, güey. No, no nos vaya a caer encima, güey.
Se puede caer, güey. ¿Qué pedo, güey?
Gdy eksplorują oni jedno z największych pomieszczeń, na ścianie można zauważyć cień, który stoi nieruchomo, a następnie szybko się porusza do prawej strony. Więc co o tym wszystkim myślicie? Dobrze przygotowana mistyfikacja, czy może faktycznie to miejsce jest aż tak nawiedzone? Kolejne nagranie pochodzi od użytkownika TikToka, Domadios, który od jakiegoś czasu zaczął zauważać niewytłumaczalne zjawiska w swoim domu. Postanowił zacząć je nagrywać, a oto co zarejestrował przez ostatnie kilka dni.
Hello? Is anybody in here? What in the heck? Hello? I swear you better... Hello? You better not be pranking me right now. What the hell? What the hell? Oh! Hey guys, just waking up, getting ready for work, and here we go once again. We got this door moving. We got my bathroom door moving. <sighs> Hey, please stop, spirits. Please. <sighs> I'm actually, like, honestly scared to go check right now because what if something's gonna... Oh my... Oh. Please stop. Please. Hello?
Please stop. This is enough. This is enough. Hey guys, so I just got home from work and I was reading through your comments. Of course, I already got this happening. Got this door creaking, moving once again. Stop. I said stop. Kitty? Kitty? Stop. I said stop. What the hell? Nothing near the door. Spirits, this is enough. I said stop. Enough is enough. Okay. I said stop. I need to sleep. Stop. You need to leave. This is my home. You need to stop. This is my home. Like always, nothing. Stop. Turn it off. I need to sleep. Thank you. Now leave. Turn it off. Oh my. Guys, you literally will not believe this. I literally just had that door thing happening. And now I have that happening. There is nobody in there. And now I have my freaking lights going on and off when I'm trying to sleep. This is absolutely ridiculous. This has been happening for the past 5 minutes. And like, how is anybody supposed to sleep? What the? What the hell? Hello? Hello? I really don't appreciate this. It needs to stop. No, you gotta be kidding me. Not again.
W nagraniach z kilku dni możemy zaobserwować aktywność złośliwego ducha, który zamyka lub otwiera drzwi, bawi się światłem lub porusza różnymi przedmiotami. Na jednym nagraniu, gdy światło się włącza i wyłącza, możemy zauważyć ciemną głowę wyłaniającą się z łazienki, a chwilę potem nikogo tam nie ma. Jednakże to, co udało mu się nagrać później, jest jeszcze bardziej przerażające.
Pewnego razu mężczyzna budzi się w środku nocy i zaczyna nagrywać. Jednakże w pewnym momencie na korytarzu przy szafie dostrzega ciemną postać, która stoi nieruchomo i na niego patrzy. Jednakże po chwili znika. Mężczyzna postanawia sprawdzić to miejsce, jednakże nikogo tam nie znajduje. Jak myślicie, czy dom zarejestrował prawdziwą aktywność paranormalną? Czy można to jakoś łatwo wyjaśnić? Trzecie nagranie na naszej liście pochodzi od użytkownika Ricky Velasquez, który wraz ze znajomymi trafił do rzekomo najbardziej nawiedzonego domu w Ensenadzie. Jak zwykle wszystko transmitował na żywo. Po wejściu wszyscy poczuli dziwną atmosferę panującą w tym budynku. Zaraz po tym Ricky postanowił wejść do łazienki i porozumieć się z duchem. Oto co się wydarzyło.
Acércate, manifiéstate. Güey. No sé, güey. Sí, güey, esta puerta está abierta, güey. Uy. No mames, güey.
W pewnym momencie możemy usłyszeć głośny huk, który dochodzi z drugiego piętra, ale nikogo tam nie było. Wtedy postanowili odprawić rytuał, podczas którego Rickiego kamera zarejestrowała to.
David, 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 David. Arriba, güey. Arriba, arriba de él. No mames, güey. Es una cara. Güey, no mames, güey.
¿Qué es, güey? Perdón, perdón. Oh. Mames, güey. Vámonos, güey, ya. Vámonos, güey, vámonos, vámonos.
Na drugim piętrze pomiędzy poręczami możemy zauważyć bladą twarz dziecka wpatrującego się w nich. Potem znika. Dalej widzimy ruch w tym samym miejscu, ale nie był to ostatni raz, kiedy uchwycili to w kamerze. Kilka minut później po raz kolejny pojawia się to coś.
Oíste, otra vez, güey. Cierra mis ojos. Vamos a ver qué hay. Digo que no corriéramos nada más. Ve, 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 ve. Ve, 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 ve. Ve, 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 ve. Ve. Ay, güey.
Ay, hijo de su puta madre.
Güey.
A ver, el cuarto, el cuarto, el cuarto, el cuarto.
¿Qué, güey? ¿Qué?
No, no, espérate, espérate, espérate. Se escuchó.
Hola. Oh, no, güey, no, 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 no mames, güey.
Espérame, güey.
Abajo. Escucha, güey.
No corras, no corras, no corras.
¿Qué le está pasando?
W tym samym miejscu co wcześniej możemy zauważyć ruch czegoś czarnego, a potem postać dziecka, które Ricky zauważa i biegnie sprawdzić to miejsce. Ale tak jak poprzednio nic nie znajdują. Więc jak myślicie, czy był to prawdziwy duch w nawiedzonym domu, czy to wszystko to tylko mistyfikacja?
Kolejne nagranie pochodzi z kanału Bush Thing. Jest to nagranie z kamery bezpieczeństwa z biura, w którym dzieją się dziwne rzeczy.
There's one where the raccoon fell through the, not the raccoon, it was a possum fell through the.
Let me put it down. The door opens. What the hell? I'm sorry. I just need to show my people.
Gdzie wózki inwalidzkie samoczynnie się poruszają. Na samym końcu wracamy do pokoju, w którym byliśmy na początku i możemy zauważyć dziwną postać po prawej stronie, która w dość znaczący sposób wpływa na światło. Ostatnie nagranie pochodzi z kanału Hasan Barbar, który jak zawsze wyruszył w poszukiwaniu dżina w opuszczonym i nawiedzonym budynku, ale tym razem postanowił zostawić kamerę w środku i wyjść z budynku. Oto co udało mu się nagrać.
Na początku słyszymy dźwięki, a następnie możemy zobaczyć głowę, która wychyla się zza rogu. Według mnie to nagranie jest fałszywe, jednakże wiele osób uważa to za autentyczne. A wy? Co o tym myślicie?